Pięknie, rybka u Kwacha.
No.
Kijek pięknie pracuje. Na płoteczkę 7 cm, GF3.
Co to będzie, pajk? Oko? Nie, już w pierwszym rzucie myślałem, że to jest oksi.
Okoń. Pięknie. O, o, o.
O, chodź, diabli.
Siedzi. No i mamy kolejna rybka na pokładzie.
I zaraz ten
Zobaczcie, moi drodzy, właśnie obławianie takich płytkich trzcin, jak tutaj.
pajkunek.
To jest idealna też miejscówka na wiosnę, na majówę, czy właśnie nawet do końca maja. Ewidentnie tutaj daje to efekt kwachu, piękna rybka z takiej strefy. Dlatego właśnie się na niej ustawiliśmy i dlatego wcześniej właśnie mówiłem, że takie rzadkie trzciny to jest dobra sprawa i właśnie takie płytkie od brzegu. Blue Pearl GF3 7 cm.
Blue Perlik, tak jest. Taka myślę co? Koło wymiaru, nie?
No, z 50 taczek, fajnie. Kurde, pięknie.
Buziaczek.
Gratulacje, stary. Fajna rybka.
Wypuśćmy go. Poszedł. A jak pięknie odpływa, widać go. Mamy to.
Nieźle.
Ale myślałem w pierwszym rzucie ogólnie, Patryk, myślałem, że to też mi duży okoń, nie?
Mhm.
Bo był łeb, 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 łeb. I po chwili już wiedziałem, że nie. Jest.
Brawo, pięknie. Rybka jak malowana, nie? Wizualnie też szczupaczek.
Ładna, no ładny szczupaczek, fajny.
Piękne są te rybki.